Zastosowanie belki poziomej oraz konsoli montażowej w tego typu systemach zwiększa przestrzeń roboczą w wykopie, ułatwiając manewrowanie sprzętem i montaż prefabrykatów. System z belkami poziomymi umożliwia szybki montaż, oszczędzając czas i koszty. Niezależnie od rozmiaru projektu, nasze rozwiązania skracają czas realizacji inwestycji. Nasze szalunki doskonale sprawdzają się przy budowie infrastruktury podziemnej, takich jak zbiorniki, komory techniczne czy kanalizacje miejskie. Każdy projekt jest możliwy. Dzięki zastosowaniu belki poziomej oraz konsoli zyskujesz więcej miejsca do pracy w wykopie, co pozwala na łatwiejsze manewrowanie sprzętem i montaż prefabrykatów. Zaufaj rozwiązaniom, które łączą technologię, niezawodność i odpowiedzialność wobec przestrzeni, w której budujemy lepsze jutro.